No cześć, Tomek. O, antena Lafayette HV-10. O, w pełni rozłożona jest około 1,80 m. Stroik, który jeszcze możesz wysuwać do regulacji na odpowiednie pasmo, odpowiednią długość anteny. Piny z dwoma sztekerami, z wtyczkami bananowymi, które przełączasz w zależności od tego, na jakim paśmie pracujesz. Antenka z wyjściem. Ja akurat mam wkręcony mały magnes. Antenka to kawał solidnego bata. Dół bardzo masywny, natomiast góra stroik bardzo, bardzo, bardzo mięciutki, elastyczny, więc do jazdy samochodem się raczej to ona nadawać nie będzie z racji tego, że po prostu przy dużych prędkościach ci ją połamie. No ja mam wkręcony magnes i używam jej jako balkonówki. Antena sprawuje się dość, dość ciekawie. Poza tym jest anteną uniwersalną, bo możesz pracować praktycznie na wszystkich pasmach. Aczkolwiek na wyższych pasmach od 21 MHz ja używam zupełnie innej anteny. To jest Performer Turbo 5000, ale 14 i niżej MHz antenka sprawuje mi się bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tak to wygląda. Pozdrawiam.